W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w dwie podróbki Garten of Banban, czyli Jumbo's Kitchen, a także Playable Chef Pigster Boss Fight, w których to najpierw zmierzymy się z Jumbo Joshem, który pobił szeryfa Pigstera, natomiast w drugiej grze czeka nas potężna walka z samym szefem Pigsterem. Oj, to nie będzie łatwa walka. Ale zanim to zrobimy, jeżeli lubicie moje filmiki, to zostawcie pod tym odcinkiem 5000 łapek w górę. A także napiszcie w komentarzu hashtag kuchnia, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Dzieciaki były bardzo zadowolone z szefa Pigstera, ale pewnego dnia ten wielki stwór o imieniu Jumbo Josh z innego obiektu wpadł do restauracji. Zjadł wszystkie dzieci, a nawet uderzył szefa Pigstera, aż nie mógł już walczyć. Teraz twoja kolej, aby zadbać o starą kuchnię szefa Pigstera i posprzątać restaurację. No to jesteśmy w kuchni Jumbo Josha, w zasadzie to w kuchni szefa Pigstera, który, że tak powiem, został pobity przez Jumbo Josha. Mamy dronika, mamy pilot. Ej, ta gra wygląda zbyt dobrze jak na podróbkę Garten of Banban. Chef Pigster Restaurant, czyli restauracja szefa Pigstera. Mamy dosłownie to samo, co w Garten of Banban. Ja w to nie mogę uwierzyć, to naprawdę działa bardzo ładnie i optymalnie. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście, no właśnie, zdobyć kartę i ja już się domyślam, gdzie karta może być. Albo jest za biurkiem, okej, nie ma, albo gdzieś sobie tutaj po prostu między tymi fotelami leży. Może w śmietniku? Nie. O, proszę bardzo, mamy kartę, świetnie. To było bardzo proste, jak to wiecie. Zazwyczaj w takich grach pierwsza misja to jest po prostu S. Otwieramy i zobaczmy, co my tutaj spotkamy, a w zasadzie kogo my tu spotkamy. Powinniśmy spotkać szefa Pigstera w teorii, albo Jumbo Josha. Dobra, zielone drzwi to prawdopodobnie tu siedzi Jumbo Josh, a niebieskie? Ciężko powiedzieć, tak więc otwórzmy te, które się da i chodźmy dalej zobaczyć, co tu...
You there, come closer.
Siema.
I'm afraid he can hear us. I must warn you.
Może nas usłyszeć.
In this restaurant lives a creature created in the laboratory using a substance the Giovannium.
O. Co? Okej, w tej restauracji przebywa dziwna postać, która została stworzona w laboratorium Giovannium.
The children call this creature Chef Pigster.
Nazywa się Chef Pigster. Okej. A i tutaj właśnie jest opowieść, że przyszedł Jumbo Josh, który też był eksperymentem i jest tym złym.
One day, another creature from another facility, Jumbo Josh, managed to escape, ruining the experiments and turning hostile.
I został zaatakowany nasz przyjaciel Chef Pigster i teraz musimy mu pomóc.
He stole creature him.
Czyli to samo co we wstępie, Chef Pigster <laughs> został pobity i Jumbo Josh zjadł wszystkie dzieci.
I too have sent for something.
Dobra, nie ma problemu, chętnie wam pomogę zająć się tym złym, zielonym, wielkim Jumbo Joshem.
I arrived here and here waiting for someone else to arrive.
Nie ma problemu, tylko pozwól mi, że podniosę kartę. Wszystkim się zajmę, panie kapitan Fiddles. Tak więc nie ma problemu, kapitanie Fiddles, pomożemy ci, idziemy teraz do zielonej strefy, czyli to już będzie prawdopodobnie kuchnia. Czuję się, jakbym grał w prawdziwe Garten of Banban, naprawdę. Tak się właśnie... Jest i Jumbo Josh. Ten zły Jumbo Josh, który zjadł wszystkie dzieci, przynajmniej tak było tutaj opisane, więc siema, czy jesteś przyjazny? Musimy przetestować, wiecie, ja muszę przetestować, czy Jumbo Josh jest przyjazny. Siema! O!
Nie jest przyjazny, od razu nas zjada, tak więc nie możemy pozwolić, żeby Jumbo Josh nas zjadł. Skoro już wiemy, że Jumbo Josh nie jest przyjazny, nie pozostaje nam nic innego, jak zwiedzić to miejsce i zobaczyć, co ma do powiedzenia plakat szefa Pigstera. Zawsze witamy dzieci tak ciepło jak tosty. Nie wiem, czy lubicie tosty, ale ja uwielbiam tosty. Tak więc, panie szefie Pigsterze, będziemy musieli dzisiaj ci pomóc, tylko że... No właśnie, on tu krąży. Kolego, przestań za mną followować, dobra, bo... Czy on za mną idzie naprawdę? Tak, on... Oh my god. Dobra, dobra, spokojnie. Czy ja mam tutaj posprzątać? Chyba tak. Jedz więcej, będziesz duży. Tak więc pamiętajcie, że Jumbo Josh czai się za każdym stołem. Jedno jest pewne, Jumbo Josh będzie nas ścigał, więc musimy posprzątać kuchnię. Tak więc zbierzmy te wszystkie drinki, które tutaj zostały porozwalane, a w zasadzie dokładniej mówiąc to shake'i. Z tego co widzę, chyba musimy zebrać trzy... Siema... Oj, to było bardzo niebezpieczne, co zrobiłem. Nie powinienem tak robić, ale nie było wyjścia. Tak więc pyk, zbierzmy i chyba mam już... O nie, tam jeszcze jest jeden na stole. I jeszcze jeden jest na stole. Dobra, tego jest tutaj więcej. Myślałem, że tylko trzy, więc prawdopodobnie, siema, talerzyki też mam zebrać? Nie, talerzyków nie zbieramy. Dobra, spokojnie. Panie Jumbo Josh, proszę tutaj nie atakować. Ja tylko potrzebuję zebrać parę tutaj szejków, a w zasadzie to... Siema. Cześć, kolego. Dobra, czy mogę stąd... Zamknięte. O, nie, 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 dobra, dobra. Czy jestem w stanie tutaj... Nie... Kucnąć cokolwiek? Oh my god, dobra, dobra, jest blisko, jest blisko, spokojnie, damy radę, damy radę. Dobra, jest tam. Czy ja mogę tutaj jakoś przejść? Na pewno się da, tylko ja jeszcze tutaj wyjścia nie widzę, więc będziemy mieli pewne problemy, żeby się stąd wydostać. A, tutaj, dobra, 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 dobra. Kolego, zostaw mnie w spokoju. Zostaw mnie w spokoju! Jaki on jest dziwny, niby atakuje, ale jednak tak nie do końca. A tutaj mamy... W ogóle tutaj mamy opis misji, ale... Chłopie, wziąłeś się czy co? No! No i dorwał mnie, no patrzcie na to. Nie mamy zbyt wiele czasu, musimy przeczytać, o czym jest misja. Okej, skończyłeś jeść? To teraz po sobie posprzątaj. Idź umyj naczynia. Zbierz 5 soda cans, czyli 5 puszek albo... Jak kto woli, 5 pojemników po... Come on. Co jest z nim nie tak? Od razu mnie atakujesz, daj mi doczytać misję. Ja po prostu chcę wiedzieć, jaką mam misję do wykonania, a ty się uwziąłeś na mnie tutaj. Co za Jumbo Josh? Dobra, oraz 5 talerzyków. Umyj je tutaj w tym miejscu i dostaniesz specjalny prezent. Okej, dobra, wiemy już, co mamy zrobić. Czyli musimy wziąć 5 pojemników po napojach, czyli pierwszy. Dobra, i tu będzie drugi, trzeci, czwarty i tam będzie piąty. Dobra, spokojnie. Jak widzicie, Jumbo Josh jest dość agresywny, jeżeli o to chodzi, więc będziemy musieli Za wszelką cenę go unikać. Udało mi się, znalazłem rozwiązanie, patrzcie na to. Mamy już tutaj oczywiście puste pojemniki po napojach i wystarczyło podejść do śmietnika i je wrzucić. No tak, bo przecież tych pojemników, takich powiedzmy tekturowych, plastikowych nie wrzucamy do mycia, zdecydowanie nie. Tak więc wrzucamy wszystkie, proszę bardzo, zadziała. I teraz prawdopodobnie będziemy mogli podnieść talerze, dokładnie tak. Podnosimy wszystkie talerze i teraz talerze będziemy mogli oczywiście wrzucić do tutaj, do zmywarki, więc teraz wszystko zadziała, no bo tak, kto myje pojemniki po napojach? Tego się nie myje, to się po prostu wyrzuca. I tyle. Siema. Czy ty masz zamiar znowu mnie gonić? Dobra, chyba się tam zaklinował, na to wychodzi. Niemniej jednak zbierzmy tutaj kolejny talerzyk i chyba powinien być tutaj jeszcze jeden gdzieś w pobliżu. Na pewno jest tam na stoliku. Chłopie, daj mi spokój. Zebrałem, zebrałem, ucieczka, ucieczka. Dobra, kolejny. Come on, come on, come on, come on. Nie chcę, żeby mnie dorwał, bo jak dorwie, to zaczynacie od nowa, więc lepiej, żeby Jumbo Josh was tutaj nie dorwał, bo jeżeli dorwie, no to od zera trzeba zaczynać. Nie ma save'ów w tej grze, więc lekki przypał, że tak powiem. Ale póki co, z tego co widzę, to... O, aktywował się. Stop, stop Jumbo Josh, uspokój się. Stop. Stop, co jest grane? Dobra, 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 uspokoił się, okej, pięknie, pięknie. Teraz odłóżmy te talerze. Zadziała to? Pyk, 2, 3, 4, 5, okej, nie mam pojęcia, czy to zadziała, ponieważ położyłem z tego co widzę 4 talerze. Oczywiście, że jednego brakuje. Gdzie jest ostatni talerz? Czy gdzie ja przeoczyłem jeden mały talerzyk, który gdzieś sobie tutaj leży? Na stoliku leży? Gdzie on leży? Gdzie może leżeć ostatni talerz? Szybko. Nie wierzę w to, dorwał mnie. Oh my god. No i mamy to, ostatni talerz został zebrany. Teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko uciec przed panem Jumbo Joshem i zanieść te wszystkie talerze do oczywiście zmywary i je umyć. Raz na zawsze. Siema, kolego, nie teraz, proszę. Bo ja tutaj mam bardzo ważne zadanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, naciskamy, naciskamy szybko, okej. Pięknie, zmywarka została uruchomiona. Zmywarka została uruchomiona, a my musimy spadać, musimy spadać. Tam jeszcze gift dostaniemy pewnie. O nie, ja tam pewnie muszę kartę odebrać. <laughs> Ajajaj, dobra, to musimy się tam dostać jakoś. Więc spróbujmy może zrobić to jakoś szybko. Cyk, cyk, cyk. Jest karta, oczywiście. Pyk, mamy to, fioletowa karta. Dobra, on goni, on goni. Oj, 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 oj. Szybko, szybko. Dobra, uspokoił się, ale mamy farta, uspokoił się, dobra. Otwieramy kuchnię i idziemy dalej. Zobaczmy, co tu się jeszcze kryje. Szef Pigster? Co on tutaj robi? Okej. Uwaga, nigdy nie karm szefa Pigstera. Co jest? Co się z nim dzieje? Halo? Panie Pigsterze? O co chodzi? Światła zgasły!
Po co ja tutaj w ogóle przychodziłem? Czy to był jumpscare końcowy? Nie, no nie mówcie, że to jest... Tak, udało się! Ta gra kończy się przewspaniałym jumpscarem. A teraz przyszła pora na walkę z szefem Pigsterem. Mam dziwne przeczucie, że grafika w tej grze jest o wiele, wiele lepsza niż w oryginalnym Garten of Banban. Zaczynajmy wielką walkę z szefem Pigsterem, ponieważ dostaliśmy od niego jumpscare'a i teraz przyszła pora, abyśmy się z nim zmierzyli w tej innej grze. FPS-ów to jest tu chyba z milion, tak więc zaraz mi się chyba spali komputer. I z tego co widzę, mamy tutaj... O! Zawsze witamy dzieci... On tu jest. Zawsze witamy dzieci tak ciepło jak tosty. No ja oczywiście uwielbiam tosty, tak więc siema panie Pigsterze, za tego jumpscare'a z poprzedniej gry to ja po prostu... Siema. Czy ty mnie gonisz? Czy ty mnie chcesz zaatakować? Czy ty... Nie, on mnie followuje. Czy ty masz jumpscare'a? Czekajcie. Nie. Jesteś przyjazny. Okej, tego się nie spodziewałem, ale jako iż to jest walka z bossem, to jestem pewien, że długo to on nie będzie przyjazny, tak więc przygotujmy się na najgorsze i otwórzmy sobie te drzwi. Siema. Co tam? Okej, followujesz mnie, czyli jesteś jakby takim... O, znowu widzimy się w twojej kuchni. Z tego co widzę, Jumbo Josh sobie już poszedł i zostałeś tylko ty, więc byłeś tak głodny, że zjadłeś Jumbo Josha. Dobra, zobaczmy tutaj misję. Musimy tym razem posprzątać bałagan i 7 naczyń wrzucić do, oczywiście tutaj windy. I po włożeniu 7 naczyń do zmywarki, szef Pigster bardzo się wkurzy i wtedy będziemy mogli z nim zawalczyć. To będzie nasza misja. Pokonać go i ewidentnie widzę, że tutaj grafikę troszeczkę ulepszyli, więc póki co zbierzmy tutaj wszystkie talerzyki i z tego co wiem, ta gra jest zdecydowanie dłuższa. Ona nie jest tak jakby, wiecie, tak krótka jak poprzednia, że tylko zebraliśmy naczynia i papa. Nie, tu jest zdecydowanie więcej rzeczy do roboty. Mamy już 3 talerze, tak więc jeszcze tylko 4 i będzie z głowy. Dobra, pyk, mamy 4, mamy 5. Gdzie jest szósty i siódmy talerz? To mnie zastanawia. On oczywiście cały czas nas obserwuje i patrzy. Tak więc panie Pigsterze, proszę zobaczyć, ja tutaj bardzo ładnie sprzątam. Staram się wszystko ładnie ogarnąć i chyba jeszcze jeden talerz mi został, tylko pytanie jest następujące. Gdzie jest ostatni talerz? Oczywiście, jeżeli będzie się dało, to wejdę na stół i z tego co widzę da się, bo ze stołu widać więcej i chyba tu jest. Dobra, mamy ostatni talerz dla szefa Pigstera. Proszę bardzo, szefie. Co? Gdzie on idzie? Co ty robisz? Czemu on zrobił dziurę w ścianie? A, tam były drzwi. Okej. Uciekł sobie. No dobra, tak więc my dokończmy naszą robotę. Czyli połóżmy wszystkie talerze. Naciśnijmy guzik. <laughs> Oczywiście dźwięki są z Garten of Banban, tak więc pięknie. I uwaga, uwaga, dostaliśmy Pilot z przyciskiem 1 i 2. Uuu, nowy pilot, dwie antenki. No, to będzie potężny pilot, tak więc dobra, spróbujmy tutaj dostać się chyba tędy. Otwarte? No oczywiście, że nie. Ja czego ja się tutaj spodziewałem? Nie ma takiej opcji. My musimy pójść normalną ścieżką, czyli tędy. Jest magazyn, znowu się spotykamy w magazynie. Siema. Czy... A! Nie powinienem tutaj spadać, ja się zsunąłem, bo stanąłem za bardzo na krawędzi. Insert lore here. O, czyli ta gra nie ma lore. Dobra, press E to reincarnate. A więc jesteśmy. Czy to już jest walka z bossem, szefem Pigsterem? Zobaczmy. Naciskamy i... Spadło. O! Co on robi? Okej, nie mam pojęcia, co ten szef Pig... Za nim! Musimy go ścigać! Dobra, czyli musimy za nim teraz pobiec. Dobra, okej, na sam dół. Pyk, tędy i przez drzwi. A! Nie, nie przez drzwi i nie na dół, zdecydowanie nie. A skoro nie na dół, to prawdopodobnie otworzyły się te drzwi. Jeżeli zejdziemy na dół, to on po prostu do nas przybiega i nas jumpscaruje, tak więc na dół nie wolno schodzić. Co tu się dzieje? What the hell? Left mouse button to... Drona? Drona dostaliśmy? Dobra, guziki, guziki. Halo, dronik? Okej, przywołałem go, przywołałem go. Droniku tutaj. Czy on w ogóle działa? Dronik tu. Halo? Halo, droniku, miałeś mi pomagać, a nie przeszkadzać. Okej, udało się, aktywowałem. Leć, droniku, leć. <laughs> Nie, on leci totalnie źle. Oh my god, dobra, teraz się uda. Pyk. Tutaj, tutaj, wciśnij to. Wciśnij ten guzik, bo on jest blisko. Oh my god. Oh my god, te drony są totalnie nie do sterowania. Okej, zrobiłem pierwszą misję, podniosłem to, dobra, biegniemy dalej, biegniemy dalej. Szybko, droniku, walnij tu, walnij tu, walnij tu. Dawaj, dawaj. Come on, come on. No dobra, zadziałało, zadziałało, lecę dalej, <laughs> lecę dalej, jakimś cudem to się dzieje, ale nie mam pojęcia, co ja robię tutaj. I czy to działa, czy też nie. Dobra, teraz tu. Droniku! Czemu nie działasz? Oh my god, czy te drony są sterowalne? Sterowalne? Są sterowalne, dobra, dobra, aktywuj, aktywuj. Teraz tu, tu, nie, spadłem, spadłem, nie, nie! Byłem już tak blisko. Oh my god, po wielu, wielu próbach się udało, w końcu to zrobiłem. Ała, co jest grane? Co jest nie tak z tym szefem Pigsterem? Jeszcze Stinger Flynn go zabrał. A tymczasem ja muszę pójść do... O nie. O nie! Nie mam pojęcia, jak się nazywa ta postać, możecie napisać w komentarzu. Niemniej jednak musimy tutaj wejść. I tu prawdopodobnie będzie kolejna część tej gry.